Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Innej Historii Kina Polskiego, czyli cyklu, w którym przyglądamy się rodzimej kinematografii z trochę mniej oczywistej perspektywy. W tym odcinku spojrzymy na polskie kino przez pryzmat jego boskich, cudownych i nieśmiertelnych gwiazd. Dowiecie się między innymi, ile było polskich Marilyn Monroe, jak zmieniał się i od czego zależał typ polskiej gwiazdy i kto zabrał kurtkę Zbyszkowi Cybulskiemu. Polskie gwiazdorstwo od tego hollywoodzkiego i zachodnioeuropejskiego odróżniają dwa zasadnicze aspekty. Po drugiej wojnie światowej kino polskie odrodziło się w nowym, socjalistycznym kształcie.
Zjednoczeni ku chwale ojczyzny, w jednym wojsku polskim, pod wspólnym dowództwem, wszyscy żołnierze polscy pójdą obok zwycięskiej Czerwonej Armii do dalszych walk o wyzwolenie kraju.
System produkcji filmów, a więc i gwiazd, przemodelowano na wzór radziecki. Pojęcie gwiazdy, silnie obecne w dwudziestoleciu, stało się wręcz niemile widziane, kojarzono je bowiem z burżuazyjną, zepsutą rozrywką. Więc jeśli kino międzywojenne odpowiadało na pragnienia widzów, kino wczesnego P R L u miało widza kształtować, a aktor miał być nie gwiazdą, lecz wykonawcą zawodu i nośnikiem właściwej ideologii. Dopiero w czasie odwilży socrealistyczny model gwiazdorski przyswoił sobie nieco zachodniej atrakcyjności. Drugą kluczową cechą polskiego rynku gwiazd jest sieć zależności między występami w kinie, teatrze, telewizji i radiu. Związki kina i teatru były bardzo ważne już w międzywojniu, jednak w okresie P R L u zostały dodatkowo wzmocnione, zwłaszcza przez antygwiazdorską doktrynę, a wykształcenie teatralne i ciągła praktyka na scenie stały się czymś powszechnym. Co prawda od końca lat czterdziestych w Hollywood także pojawia się nowy typ aktorstwa, wywiedziony z realistycznej gry teatralnej, jednak amerykańskie gwiazdy kuszone przez kino rzadko wracały na scenę, ograniczając swoje występy do filmów. W Polsce równoczesność występów teatralnych i ekranowych była konsekwentnie utrzymywana przez większość kariery, a wyjątkiem potwierdzającym regułę była Beata Tyszkiewicz, szczególnie popularna w drugiej połowie lat sześćdziesiątych. Tyszkiewicz jeszcze jako nastolatka w pięćdziesiątym szóstym zagrała Klarę w Zemście, a później niechętnie rozpoczęła naukę na warszawskiej P W S T. Tylko po to, by po roku z niej zrezygnować i zacząć grać w filmach. Jej chłodny powab i wyniosłość, którą wzbogacała swoje najczęściej arystokratyczne bohaterki, okazały się przepustką do wielkiej sławy. Tyszkiewicz, mająca coś z przedwojennej albo hollywoodzkiej gwiazdy, w całej swojej karierze zagrała tylko w dwóch sztukach, dodatkowo stroniła także od telewizji. A to właśnie współobecność telewizji jest fundamentalna dla polskiego gwiazdorstwa. Jeśli w U S A światy dużego i szklanego ekranu nie miały ze sobą wiele wspólnego, tak w Polsce i w innych państwach bloku wschodniego nieustannie się przenikały.
Co więcej, od lat sześćdziesiątych telewizja nie była już rozrywką drugiej kategorii. Fenomen poliraksy w równym stopniu wybrzmiewał w kinowych Popiołach, jak i w telewizyjnych Czterech Pancernych i Psie.
Случайно i szczęście, slučajny wieczór.
A zatem lwia część polskich aktorów i aktorek płynnie przemieszczała się między kinem, telewizją, teatrem, a także kabaretem, teatrem telewizji i radiem, by wspomnieć chociażby Hankę Bielicką, Irenę Kwiatkowską czy Wiesława Michnikowskiego. W P R L-u aktorzy byli przede wszystkim wykonawcami, stanowiącymi element produkowanego filmu, nigdy zaś jego osią. Stąd nie tylko elastyczność pierwszoligowych nazwisk kina, lecz także angaże zróżnicowane pod względem prestiżu. Jeśli w Hollywood aktor osiągał status gwiazdy, od tej pory grywał niemal wyłącznie pierwsze plany. Z kolei filmografia polskich aktorów to mozaika ról pierwszo- i drugoplanowych oraz epizodów w rozmaitych gatunkach i stylistykach na wszelkich możliwych polach działalności aktorskiej. Spadek i wzrost popularności gwiazd jest czymś naturalnym, także w Hollywood. Jednak w Polsce gwiazdy często spadały ze szczytu lub niespodziewanie się na nim pojawiały, nie w odpowiedzi na oczekiwania widowni, ale raczej na skutek politycznych zawirowań i ingerencji władzy.
Zbliżać Polskę do socjalizmu to święty obowiązek każdego członka partii.
Największe trzęsienie ziemi w polskim gwiazdozbiorze nastąpiło oczywiście w wyniku drugiej wojny światowej. Po niemal sześciu latach zatrzymania rodzimej kinematografii, tylko nieliczne twarze przedwojennego kina miały szansę pojawić się ponownie na ekranie. Patrząc na przykład na długą i zróżnicowaną karierę Katharine Hepburn i Bette Davis w U S A czy Jeana Gabina we Francji, możemy tylko zastanawiać się, jak rozwinąłby się przerwany w trzydziestym dziewiątym roku dorobek artystyczny gwiazd polskiego międzywojnia, o których mówimy w pierwszym odcinku naszego cyklu: Jadwigi Smosarskiej, Elżbiety Barszczewskiej albo Eugeniusza Bodo. Smosarska, podobnie jak Tamara Wiszniewska czy Lena Żelichowska, wyemigrowała do Stanów i nigdy więcej nie grała w filmach. Kultura P R L-u skutecznie pogrzebała pamięć o niepożądanych aktorkach z międzywojnia. Barszczewska i Mieczysława Ćwiklińska co prawda zostały w kraju, ale występowały niemal wyłącznie na deskach teatru. W końcu wiele gwiazd zginęło podczas wojny, jak choćby Bodo czy Ina Benita. Po czterdziestym piątym roku wydawało się, że dawny blask gwiazd powróci za sprawą Danuty Szaflarskiej i Jerzego Duszyńskiego, których twarze zdobiły pierwsze okładki magazynu Film.
Witek, ludzie patrzą.
Tu nie ma żadnych ludzi. Tylko cztery ściany, ja i mój skarb.
Stalinizm zdusił jednak w zarodku odradzające się gwiazdorstwo. Po czterdziestym ósmym roku, w erze filmów socrealistycznych, na próżno szukać aktorskich indywidualności. Kino polskie stopniowo zmierzało w stronę dominacji reżyserów, z czym zresztą kojarzone jest do dziś.
I choć przełomowa dla naszej kinematografii druga połowa lat pięćdziesiątych, a więc narodziny szkoły polskiej, upłynęła właśnie pod znakiem autorów reżyserów, jednocześnie była zaczątkiem wielkiej zmiany w szeregach aktorskich. Odwilżowe kino zrodziło Zbyszka Cybulskiego, gwiazdę czysto polską, choć przez swoją alternatywność już w latach pięćdziesiątych porównywaną do Jamesa Deana.
Czego, czego się złościsz? A że ja filozofuję zamiast opowiadać. A więc dobrze.
Cybulski był ważnym elementem autorskich, politycznie zaangażowanych filmów, a zarazem fascynującą osobowością o atrybutach prawdziwego gwiazdora. Jego sława zaczynała żyć własnym życiem, a mit rodził się na oczach ówczesnych.
Przesadzasz, Andrzej. Przecież nie trzeba tego wszystkiego tak brać na serio. Po prostu trzeba się przepchać przez tą całą hecę. Nie dać się nabrać. Nie nudzić się.
Koniec lat pięćdziesiątych to także wielka popularność Tadeusza Janczara oraz Lucyny Winnickiej, gwiazdy w modernistycznym stylu. Oboje byli niezwykle cenieni, jednak opierali się masowej popularności, jakiej zaznał Cybulski. W kontrze do wyrafinowanych osobowości aktorskich szkoły polskiej, także na początku odwilży zaczęto promować nowy typ gwiazdy. Swojskiej, polskiej, rozrywkowej, która przede wszystkim miała cieszyć oko i trzymać się jak najdalej od polityki. Rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty siódmy symbolicznie inauguruje polskie gwiazdorstwo w stylu mieszanym. To połączenie elementów zachodnich i radzieckich, a więc wykorzystanie atrakcyjności aktorek i aktorów w tych filmach gatunkowych, które wciąż zawierały subtelny przekaz socjalistyczny. Pierwszą gwiazdą, wolną od ideologicznego balastu, jaki jeszcze no, pół dekady wcześniej ciążył nad Aleksandrą Śląską, była Barbara Kwiatkowska. Jako zaledwie siedemnastolatka wystąpiła w hicie roku pięćdziesiątego siódmego komedii Ewa chce spać.
Czy tutaj kancelaria technikum?
Tu, albo co?
Dostałam zawiadomienie, że jestem przyjęta, więc przyjechałam.
Po co? Otwarcie szkoły jutro. Pan minister przyjedzie, przetnie co trzeba i, i będzie otwarta.
Ale ja do internatu.
I internat także jutro za jednym cięciem.
Ale ja nie mam gdzie przenocować i nie mam pieniędzy. Czy się nie da?
Nic się nie da. Nic się nie da!
Oprócz charyzmy zaprezentowała to, na czym najbardziej zależało twórcom filmu: młodzieńczego ducha i pewne oderwanie od otaczającego ją świata.
W kolejnych latach nastąpił boom na tak zwane mm, kociaki. Piękne buzie, które miały stać się twarzą polskiej kultury popularnej. Magazyny takie jak Film, Przekrój czy Dookoła Świata organizowały swoiste konkursy piękności, czy raczej fotogeniczności, w których nastoletnie dziewczęta mogły wygrać angaż w filmie, a przy tym zdobyć ogólnokrajową sławę. Jeden z takich konkursów w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym wygrała siedemnastoletnia wówczas Ewa Wiśniewska, która zachęcona tym sukcesem postanowiła zdawać do szkoły aktorskiej. Z kolei rok wcześniej plebiscyt w Przekroju wygrała początkująca modelka Teresa Tuszyńska. W nagrodę wystąpiła u boku Gustawa Holoubka w Białym Niedźwiedziu, a później z Cybulskim w Do widzenia do jutra.
Przepraszam pana, gdzie jest ulica Długa?
Pójdzie pani prosto tym y, bulwarem i tam y, y, prosto do mostu. Tam na prawo do końca będzie kanał. I y, tam szyny dookoła kanału i tam.
Dziękuję bardzo.
Jej twarz wkrótce zdobiła większość kolorowych czasopism, a Tuszyńska stała się synonimem pięknej, nowoczesnej dziewczyny. Naczelnym łowcą fotogenicznych twarzy dla Przekroju był wtedy Wojciech Plewiński, któremu jeszcze w latach pięćdziesiątych zapozowały nieznane wówczas Beata Tyszkiewicz czy Ewa Krzyżewska. Był to bezprecedensowy przypadek w historii P R L-owskiego gwiazdorstwa, gdy na pierwszy plan wysuwa się fotogenia i wdzięk, a nie zawodowe aktorstwo. Prawdziwa eksplozja nowych postaci na ekranowej mapie Polski nastąpiła około połowy lat sześćdziesiątych, kiedy odgórnymi decyzjami wygaszano politycznie zaangażowaną szkołę polską. W jej miejsce proponowano lżejszą rozrywkę, opartą przede wszystkim na kinie gatunkowym i barwnych osobowościach, często zresztą stanowiących słowiański wariant zagranicznych gwiazd.
Nie zadzwonił. Jednak nie zadzwonił. Mój Boże, czemu nie zadzwonił w czasie wizyty tamtego? Powiedziałabym, ach, to ty, co za niespodzianka.
Początek lat sześćdziesiątych to jednak nie tylko rozkwit wystawnego kina historycznego, komedii wojennych, filmów sensacyjnych i obyczajowych. To także początek rozwoju telewizji, a więc jeszcze większego zagęszczenia charyzmatycznych osób na ekranach. Miejsce Lucyny Winnickiej, Barbary Krafftównej i Aleksandry Śląskiej zajmują młodsze aktorki, łączące występy w kinie popularnym i artystycznym, takie jak Elżbieta Czyżewska, Pola Raksa, Barbara Brylska, Beata Tyszkiewicz albo Irena Karel, by wymienić tylko te najsłynniejsze. Warto dodać, że zwrot ku konsumpcyjnej kulturze Zachodu wyrażał się między innymi w określaniu rodzimych gwiazd jako polskich odpowiedników tych zachodnich. W ten sposób powstawały lokalne, socjalistyczne warianty burżuazyjnych bogiń ekranu. Mieliśmy zatem aż dwie polskie Marilyn Monroe, Elżbietę Czyżewską i Kalinę Jędrusik, Polską Audrey Hepburn, czyli Annę Prucnal, która w rzeczywistości miała pewnie więcej z Anny Kariny i Shirley MacLaine. Mieliśmy polską Deneuve, czyli Tyszkiewicz, polską Bardot, czyli Irenę Karel oraz polską Liz Taylor, czyli Ewę Wodecką. W końcu pojawia się także nowe pokolenie gwiazdorów, na czele z Danielem Olbrychskim, choć w latach sześćdziesiątych aktorzy po trzydziestce wcale nie usuwają się w cień. Za przykład niech posłużą Stanisław Mikulski albo Bronisław Pawlik, których kariery nabierają wówczas rozpędu. Symbolicznym przykładem zderzenia dwóch generacji gwiazd może być Ich dzień powszedni, kameralny film obyczajowy z sześćdziesiątego trzeciego, który uwidacznia przekazanie gwiazdorskiej sztafety i nowy wariat gwiazdorstwa. trzydziestoośmioletnia wówczas Aleksandra Śląska, kojarzona z rolami w filmach socrealistycznych i Szkoły Polskiej, oraz Zbigniew Cybulski grają tu małżeństwo w kryzysie. Mężczyzna nawiązuje romans z dużo młodszą dziewczyną, graną przez dwudziestodwuletnią Polę Raksę. Śląska wydaje się należeć do minionej epoki, Cybulski zaś sytuuje się gdzieś po środku, choć przy Raksie także blednie.
Pojutrze dostanie pani ode mnie kartkę. Z rohatyni.
Doskonale ilustruje to scena ich spotkania w domu bohatera. Oto Raksa w skórzanej kurtce, przecież jeszcze pięć lat wcześniej symbolu Cybulskiego w Popiele i Diamencie, włącza głośną muzykę i wyraża zdumienie, mówiąc:
Jazzu pan nie ma?
Nie.
Same takie?
No i pani dawno nie kupowałem. Kiedy, kiedy byliśmy młodzi, nam się podobały.
Jeszcze większy dysonans pokoleniowy widać we wspólnych scenach Raksy i Śląskiej. Choć w fabule postać Cybulskiego porzuca kochankę i wraca do żony, jak na ironię dla Śląskiej jest to przedostatnia filmowa rola.
Odrobiłaś już lekcję? No to idź już.
Na wielki ekran wróci już tylko raz, jako królowa Bona w epitafium dla Barbary Radziwiłłówny, niemal dwadzieścia lat później. Na marginesie warto dodać, że siostrę bohaterki Raksy gra tu debiutująca Brylska, która już dwa lata później za sprawą Faraona stanie się polskim symbolem seksu. W kolejnych latach twarz Poli Raksy, za sprawą Popiołów i przede wszystkim Czterech Pancernych i Psa, stanie się jedną z ikon lat sześćdziesiątych. Podobne zderzenie starej i młodej gwardii można zauważyć w rękopisie znalezionym w Saragossie w reżyserii Wojciecha Jerzego Hasa. Obsada tego filmu to w zasadzie historia kina polskiego w pigułce. Spotykają się tam twarze szkoły polskiej z twarzami nowego pokolenia.
Mnie się już mąci od tego wszystkiego.
Połowa lat sześćdziesiątych wprowadza zatem nową falę gwiazd, spośród których największą popularnością, ale i wielkim uznaniem artystycznym cieszy się Elżbieta Czyżewska. To jej twarz pojawiała się wtedy najczęściej na okładkach magazynów kulturalnych. Również w tym czasie przypada szczyt popularności Kaliny Jędrusik, naczelnej polskiej gorszycielki, której wizerunek łączy cechy Mae West z Marilyn Monroe. Jędrusik oczarowywała publiczność najpierw w telewizji w kabarecie Starszych Panów, później na wielkim ekranie.
Przebywanie na szczycie P R L-owskiego Olimpu nie trwało jednak długo. Bardzo często dynamiczne kariery załamywały się pod wpływem decyzji o wyjeździe na zachód, często nie z własnej woli. O ile wyjazd do Francji, który zastopował karierę Barbary Kwiatkowskiej w latach sześćdziesiątych, nie był uwarunkowany politycznie, o tyle historia największej gwiazdy lat sześćdziesiątych, Elżbiety Czyżewskiej, jest historią tragiczną. Rok sześćdziesiąty ósmy i antysemicka nagonka, mąż Czyżewskiej był amerykańskim dziennikarzem pochodzenia żydowskiego, zmusiły aktorkę do emigracji w szczytowym okresie popularności i uznania. Za oceanem nie udało jej się podtrzymać kariery, a my wrócimy jeszcze do niej na chwilę w naszym odcinku o międzynarodowości polskiego kina. Annie Prucnal, która podbiła serca widzów w sześćdziesiątym trzecim roku tytułową rolą w Smarkuli, dziesięć lat później zakazano powrotu do ojczyzny za udział w skandalizującym Sweet Movie, uznanym przez polskie władze za obsceniczny. Złamane kariery i wymuszone emigracje jeszcze niejednokrotnie kładły się cieniem na polskim gwiazdozbiorze, by wspomnieć choćby kariery po osiemdziesiątym pierwszym roku Małgorzaty Zajączkowskiej, Marii Wachowiak, a także Andrzeja Seweryna, który rozkwitał, ale we Francji i głównie w teatrze. Przykładem aktora, który trwał na fali nadzwyczaj długo, jest Daniel Olbrychski. Cieszył się on wielkimi sukcesami przez ponad piętnaście lat, grając główne role w niemal wszystkich filmach Andrzeja Wajdy między sześćdziesiątym piątym a osiemdziesiątym rokiem, ale także w bardzo różnorodnych filmach spod znaku kultury popularnej. Dla mężczyzn, podobnie zresztą jak w innych częściach świata, show biznes był bardziej wyrozumiały.
Z jakimi uczuciami porzucasz wilka?
Czy ja wiem? Z żalem. Za wszystkim, co mija, odpływa.
Zatem liczne wymuszone emigracje i złamane kariery, ale także wspaniałe zagraniczne sukcesy choćby Barbary Brylskiej w N R D i Z S R R, wpłynęły na spore roszady w nadwiślańskim gwiazdozbiorze w drugiej połowie lat siedemdziesiątych. Jak to w polskim kinie bywało, kształt tego pejzażu kinematograficznego i stojący za nim szereg aktorskich twarzy wyznaczała społeczno-polityczna sytuacja w kraju. Historię tego polskiego gwiazdozbioru kontynuujemy w następnym odcinku, a w nim między innymi filmy Wajdy, sitcomy Polsatu i romantyczne komedie T V N. Bardzo dziękujemy za gościnę krakowskiemu kinu Sfinks, a wam, drodzy widzowie, za uwagę. I zapraszamy.
Otwarcie szkoły jutro. Pan minister przyjedzie, przetnie co trzeba i, i będzie otwarta.